Witam wszystkich. Dzisiaj z Krzyśkiem odpowiemy na parę pytań, które zadaliście do poprzednich materiałów, które wstawialiśmy. I tutaj zadam dla Krzyśka pierwsze pytanie. Jeden z internautów pyta, Symex jedna tabletka co drugi dzień. Troszkę dużo, nawet przy 3 razy ponad normę. Co ty o tym uważasz? Czy to jest dużo, czy nie?
Cześć, witam Was. Dla mnie tak naprawdę te pytania są często mało sprecyzowane. Na przykład w tym pytaniu ktoś pyta o ten Symex, ale nie mówi, jakie bierze środki, jakie są ilości tych środków i jak one szybko aromatyzują, tak? Także ten Symex to powiedziałem tak dla taki prosty cykl jakiś z prostych środków, 3 razy ponad normę, ale tak jak powtarzałem we wszystkich filmikach, że robimy badania. Dla jednego to będzie dużo, dla drugiego ta tabletka Symexu będzie potrzebna codziennie, albo będzie trzeba zmienić nawet na letrozol, czy jakiś powiedzmy inny środek, tak?
Mhm.
Także jest pytanie mało sprecyzowane i tak jak mówię, taka ta najlepsza będzie odpowiedź, po prostu trzeba co 10-14 dni na początku brania tych środków zbadać po prostu
Czyli jednym słowem wszystko indywidualnie.
indywidualnie i tak naprawdę, tak jak mówiłem, nawet przed tym cyklem trzeba wiedzieć, jaki jest poziom tego estrogenu, żeby co z nim później robić.
Kolejny internauta między innymi zadał takie pytanie, że będąc na przykład na rocznej albo dłuższej bombie, jakiego środka używać do kontroli estrogenu? I jeszcze jedno pytanie. Brać na przykład Nolvadex przez rok to chyba masakra może z tego wyjść. Co uważasz?
Uważam, że Nolvadex jest, tak jak też mówiłem, przestarzałym środkiem, który blokuje IGF. Są lepsze środki. Jakiego środka używać do kontroli estrogenu? Powiem to samo. Zależy od, tak, jeśli ten roczna, to jest roczny cykl, tak? Powiedzmy tak, że myślę, że będą na przykład 3 miesiące masy, miesiąc minikata, 3 miesiące masy, jakaś dłuższa redukcja i w każdym z okresów można używać innego środka w zależności od tego, jakie do kontroli estrogenu, w zależności jakie środki bierzemy, no jak ta szybko aromatyzacja postępuje. No i wiadomo, że na redukcji powinien być ten estrogen na pewno mniejszy. I też tak jak mówiłem, najlepiej używać środków czy Symex, czy letrozolu, bo Armidex też blokuje IGF i poza tym po Armidexie zawsze będzie odbicie estrogenu.
Mhm.
Kolejne pytanie. Panowie, kiedy zacząć HCG? Przy test plus Boldenon. Około 16 tygodni, znak zapytania.
Zależy jaki testosteron. Testosteron praktycznie w kilkanaście dni już blokuje LH. Tak, z najnowszych ostatnio badań i propozycji HCG możemy brać 250 mikrogramów, tak, co jednostek, co trzeci dzień.
Jednostek, tak?
Cały cykl, nawet cały rok. Gdzie kiedyś nie było to praktykowane, ale teraz wielu kulturystów bierze te HCG nawet cały cały czas podczas brania środków.
A jeżeli ktoś już, odpowiem tutaj tak precyzyjnie, jeżeli ktoś chce wziąć, nie chce brać przez cały cykl, a chce po prostu po cyklu wziąć, no tutaj załóżmy te około 16 tygodni, co wtedy proponujesz? Jak brać? Kiedy zacząć? 16 tygodni, 10 tygodni?
Jeśli po 16 tygodniach by miał być już całkowity odblok, wtedy można wziąć po tym już jako na odblok, tak?
Mhm.
Załóżmy nawet codziennie te 250, bo 250 jednostek to jest taka dawka wytwarzana mniej więcej u każdego człowieka codziennie, tak? Mężczyzny.
A w momencie, kiedy na przykład po 16 tygodniach chce zmienić środki, ale lecieć dalej?
To przynajmniej co 3 miesiące, te 2-3 tygodnie, myślę, przydałoby się uruchomić te jądra, tak?
Mhm. Kolejne pytanie. Po 12 tygodniach cyklu tylko jedna paczka HCG bita przez 14 dni. No chyba coś tu nie bardzo gra.
Też zależy od jak szybko nasze jądra reagują na HCG. Myślę, że na takiego świeżego jakiegoś użytkownika sterydów ta paczka HCG nawet czasami nie jest potrzebna, bo TLH nie spada aż tak nisko. To w zależności od organizmu, tak? I nie każdy jest inny, tak?
Też tutaj chcielibyśmy przytoczyć fakt, że jednak podróbki HCG także występują na polskim rynku i być może niektórzy stosując takie HCG, które jest bardzo zbliżone w wyglądzie do oryginału, no nie dają rady się odblokować. Tutaj,
Raz, że to jest podrabianie środków, tak samo jak i odżywek niestety, ale przede wszystkim chodzi o przechowywanie, bo jeśli macie dostęp do HCG z apteki, to od razu Wam po prostu farmaceuta powie, że to musi być przechowywane w zimnie. I taki środek to maksymalnie nawet chyba tam do 7 dni w temperaturze 8 stopni czy więcej, no to już później bezużyteczny, po prostu struktura białkowa, tak samo jak hormon wzrostu czy coś, no po prostu się rozkłada, to tak jakbyście zostawili białko jaja sobie w domu w cieple na talerzyku na parę dni. To samo się dzieje z HCG, tak?
więc tutaj zalecamy.
Bardziej często właśnie myślę, że to zależy od jakości HCG, a nie ilości.
Mhm. Kolejne pytanie. Pomimo szczupłej sylwetki mam ginekomastię. Co na to poradzić?
Szczupła sylwetka tak naprawdę nic nie ma do tego. Pierwsza rzecz tak naprawdę na 100%, żeby wiedzieć, czy to jest ginekomastia, trzeba zrobić USG. USG wtedy pokaże, czy jest ginekomastia, czy jest gruczoł powiększony, czy to lipomastia na przykład. Kolejna rzecz, tak jak mówiłem, zbadać hormony, bo często też jest niesprecyzowane pytanie, czy ktoś bierze środki, czy nie bierze. Bo jeśli nie bierze, może być tak, że na przykład jest za niski testosteron, za wysoki estrogen i cały czas zbijać estrogen, nic tu nie pomożemy, tylko wtedy najlepiej udać się do lekarza, który przepisze najczęściej testosteron do leczenia ginekomastii. Odwrotnie niż większość robi kulturystów, gdzie estrogen jest za wysoki, tak, i zbijamy estrogen. Dla takich osób na przykład może być potrzebny testosteron, żeby wyleczyć tą ginekomastię, jeśli ona jest, w ogóle jest, tak.
Czyli jednym słowem, jeszcze raz, badania to najważniejsza rzecz w tej kwestii, żeby się dowiedzieć, co...
To są w tych czasach już nie jesteśmy szamanami, tak jak kiedyś, że cykle, które są zawsze były rozpisywane, to przychodziły z kolegi na kolegi, ta sama dieta, te same cykle, bo ktoś dobrze się na tym czuł. Nie dla każdego wszystko to służy, tak jak samo nie służą środki. Jeśli ktoś dba o swoje zdrowie, tak? Już nie mówimy o jakichś tam kulturystach zawodowych czy coś, ale raczej nasze tak programy służą dla osób, które chcą mieć jak najlepszą sylwetkę przy zachowaniu zdrowia.
Mhm. Tak jest. Dokładnie. Nasze filmy mają w celu edukacyjnym osoby, które chcą startować w zawodach, przeważnie mniej poświęcają uwagi na totalne zdrowie, a
Niestety sport zawodowy wiąże się z tym, że nie zawsze diety, które są przepisywane, czy cykle, nie zawsze się to, nie zawsze to służy zdrowiu, tak, ale to jest wybór tych zawodników i
dokładnie, to jest każdego indywidualny wybór, ktoś chce, to tak ma. W każdym bądź razie kolejne fajne dosyć pytanie. Po co bić cypio raz w tygodniu i dobijając do tego propem? Co to ma na celu?
dla mnie przede wszystkim też myślę, że taki cypionat często warto podzielić na jakieś dawki mniejsze, dlatego żeby nie powodowały stanów zapalnych, na przykład pół centymetra wbite co drugi dzień na pewno szybciej się rozejdzie niż taki cypionat, ktoś 2 centymetry tego użyje, prawda, środka raz na 7 dni. Będzie stabilniejsze stężenie, bo mniej więcej cypionat osiąga takie stężenie najwyższe około 48 godzin, także takie co 2 dni to także cały czas będzie jakby ten szczyt. Tak samo jak z propem. Wtedy jeśli bierzemy takie dwa środki, to jakby mamy na przykład dwa jakby szczyty najwyższego stężenia.
Mhm.
I to na pewno bardziej będzie służyć do rozwoju masy. Chociaż niektórzy twierdzą, że najlepiej na przykład cypionat, dużą dawkę, czy jak ktoś bierze do grama testosteronu raz w tygodniu. No ja bym był bardziej dlatego, będzie mniejsza aromatyzacja na pewno, bo nie będzie tak drastyczny wyrzut tego testosteronu, tak? No bo cypionat jest innym estrem, który się uwalnia, tak jak mówiłem, 48 godzin. I takie myślę, że takie dwu co drugi dzień będzie lepsze, nie?
Dokładnie. I kolejne pytanie. Tutaj bezpośrednio jest to pytanie do Krzyśka. Żeby powiedział, jaki powinien być pierwszy cykl dla trójboistów lub strongmanów.
Na pewno pomyślimy o tym, tylko też pytanie mało sprecyzowane, bo jeśli chodzi o trójbój, jest teraz wiele federacji. Są federacje XPC, czy gdzieś, w których nie ma badań i w ogóle wtedy można stosować inne środki. No wiadomo, że te pierwsze cykle będą jakoś tam są mniejsze. To też zależy, czy ktoś może był kulturystą, czy jak używał i jakich środków wcześniej. No, są różne osoby. Teraz są strongmeni, którzy startują w kulturystyce, osoby, które startowały w trójboju, które są strongmanami. Także trzeba to też sprecyzować i to na pewno będzie, już mamy kilka odcinków, tak? Wtedy by było.
Mhm. To tak jak mówię, dokładnie, precyzyjniej, dobrze by było, żebyście zadawali pytania, wtedy byśmy mogli dosyć precyzyjnie odpowiadać.
W ogóle myślałem o środkach stosowanych, jak mówimy o tylko kulturystyce. Jeszcze będzie odcinek o środkach, które stosują kobiety. Tak samo pewnie zrobimy film o środkach stosowanych w strongmanie i trójboju siłowym.
Więc
To jest pomysł na kolejne jakieś materiały.
dokładnie, więc dziękujemy dla Ciebie za to, że zadałeś trafne pytanie.
Dziękujemy za podpowiedź.
Podpowiedź, sformułujemy na to obszerny temat i nagramy oddzielny do tego odcinek. Na tyle wyczerpaliśmy pytania. Jeszcze raz dziękuję, że się zgłaszacie, że oglądacie nas. Liczymy na to, że pomagamy dla Was przede wszystkim. No i subskrybujcie nasz kanał, udostępniajcie na social media. Dzięki temu będziemy widzieć, że nasze starania i nasze wysiłki przynoszą odpowiedni rezultat. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia. Cześć.
Dziękujemy, pozdrawiamy.